Cześć Retro Ekipa, witam Was Penchard w kolejnym odcinku, w którym opowiem Wam parę słów na temat nowego grabera, jaki ostatnio wpadł w moje ręce, a który to graber okazuje się najlepszym sprzętem, jak na razie przynajmniej, jeżeli chodzi o współpracę ze starymi i nie tylko starymi konsolami oraz komputerami. W tym z Open Source Scan Converter i innymi konwerterami, co dla mnie osobiście jest kwestią najważniejszą, bo dzięki temu możecie oglądać dobrej jakości streamy czy gameplaye zawarte w odcinkach. Czyli jest po prostu sprzętem, który przyjmuje do siebie całą gamę sygnałów i rozdzielczości, jakie wypluwają z siebie stare, ale również i nowe sprzęty, konsole i komputery. A graberem tym jest Avermedia Live Gamer 4K, czyli wewnętrzna karta przechwytująca, która oferuje naprawdę olbrzymie możliwości, jeżeli chodzi o przechwytywanie obrazu, ale które to możliwości niestety swoje kosztują. No niestety, z tą ceną muszę zaznaczyć od razu. Więcej szczegółów będzie oczywiście w samym odcinku. Będzie oczywiście też parę słów na temat danych technicznych, specyfikacji tego sprzętu, ale taką główną jakby prezentacją, główną część tego odcinka zajmie prezentacja z różnych sprzętów, żeby pokazać Wam jakość, jaką oferuje, jaką przechwytuje ten oto graber z użyciem oczywiście konwertera OSSC. I oczywiście będę skupiał się głównie na retro, bo o tym traktuje ten kanał, ale myślę, że wrzucę jakąś próbkę z Playa 4. Gotowi, a więc zaczynajmy. Zacznijmy zatem od nudy, czyli tego, co urządzenie oferuje, co potrafi, jak się prezentuje, czyli takiej dawki danych prosto z instrukcji. Tak na szybko, bo po pierwsze to tak mało się na tym znam, a po drugie wiem, że mało kogo to tak naprawdę interesuje. Sam graber to wewnętrzna karta, którą musimy wrzucić do naszego pieca na złącze PCI Express razy 4 i wymaga w zależności od rozdziałki i ilości klatek, jakie będziemy przechwytywać, dla 1080p i 60 klatek minimum procka i5 3330, zalecany i7 i GeForce'a GTX 650, a do tego 4 GB RAMu. Dla rozdziałki 4K potrzeba już i5 serii 6 XXX, GeForce'a GTX 1060 i 8 GB RAMu. Oczywiście system Windows 10 i nowsze, także no nie słabo. Karta posiada dwa złącza HDMI, jedno z wejściem sygnału, a drugie wyjście pass-through na monitor. Maksymalna rozdzielczość, jaką potrafi przechwycić, gdyby kogoś to obchodziło, to 2160p w 60 klatkach lub 1080p w 240 klatkach na sekundę. Pomijam jakieś pośrednie czy inne HDR, bo nie mam odpowiedniego sprzętu, poza tym tutaj chodzi głównie o retro. Karta przyjmuje rozdzielczości od 480p aż do 2160p, no i oczywiście po drodze jest ich dużo więcej. Zapisuję wideo w formacie MP4 z użyciem kodera H264 lub H265. Po zainstalowaniu karty świeci nam ona ładnie na różne kolory, które sygnalizują tryb działania karty. I tutaj na przykład po uruchomieniu komputera karta pulsuje sobie wesoło różnymi kolorami, czyli jest w trybie gotowości. Wolno pulsujący niebieski kolor oznacza streaming, natomiast wolno pulsujący czerwony oznacza nagrywanie. Od razu uwaga, na start karta cały czas migała na czerwono, co według instrukcji oznacza awarię. Tak naprawdę trzeba zainstalować sterowniki, bo bez nich karta pozostaje nieaktywna. Niby oczywiste, ale ja się zagotowałem, myląc miganie na czerwono od pulsowania na czerwono. Taki beginner's trap.
Jeżeli chodzi o zestaw, to dostajemy kartę, instrukcję, kabel HDMI i licencję na program Power Director 15 do obróbki plików wideo. I w sumie to tyle. Aha, do obsługi karty używamy programu Recentral, w którym konfigurujemy urządzenie, wybieramy odpowiedni kodek zapisu, generalnie zarządzamy wszystkim, co niezbędne do odpowiedniego działania karty. Podobnie jak w przypadku graberów od Elgato, gdzie też działamy w odpowiednim sofcie. Jak dla mnie to dużo lepsza sprawa niż OBS, bo dzięki temu mamy większą kontrolę nad graberem, w efekcie czego finalnie uzyskujemy lepszą jakość. Ok, i po bólu. W sumie nie pokazywałem Wam mojej karty. Powód prosty, bo ona siedzi już w komputerze, nie chciałem jej po prostu z komputera wyciągać. Teraz słów kilka o współpracy tego grabera z konwerterem, ze skalerem OSSC oraz z konwerterem RetroScaler razy 2, bo to jest w sumie dla mnie najważniejsze. I no cóż, od razu powiem, że tutaj Avermedia zaskoczyła mnie bardzo pozytywnie. Dobra, zatem jeżeli śledzicie temat OSSC i jego współpracy z graberami, to wiecie, że to mały koszmar jest. Od graberów, które nie chcą działać w ogóle, przez takie, które działają tak trochę albo prawie dobrze, po takie, które po prostu działają. Generalnie nie ma tutaj złotego środka, a wyjścia są dwa. Albo posiadamy pewną ilość graberów, które obsługują różne sygnały z różnych konsol oraz różne tryby z OSSC, lub też kupujemy jeden, dobry, w miarę uniwersalny, ale też niekoniecznie tani. I tak jak mówiłem, temat ten zna każdy posiadacz OSSC, który przechwytuje gameplaye ze swoich ukochanych retro konsol. Ogólnie istnieją te najlepsze i polecane grabery. Oto one. Najbardziej znany i najtańszy to Elgato Camlink, wersja zwykła, nie 4K, na którym działa podobno wszystko, a który coraz trudniej dostać. Możemy szarpnąć się na Datapath D1S, którego dziś chyba już nie idzie dostać, a który wciąga wszystko, co wypuści z siebie OSSC. Minus taki, że nie przechwytuje dźwięku, ale to można obejść podpinając audio z konsoli pod wejście dźwięku w komputerze, ale spoko, i tak nie idzie jej dostać, więc nie ma problemu. Możemy kupić Cloner Alliance Flint 4KP, nowość, która podobno działa, ale cena trochę nie taka, dla tych, co muszą łapać obraz za wszelką cenę bardziej. To te, których nie posiadam, natomiast z tych, które posiadam, mogę polecić w sumie dwa. Dwa, które jakoś działają, może nie jest idealnie, ale działają. Pierwszy z nich to taki mały graber będący podróbką Camlink od Elgato. Typowy Chińczyk kupiony za 50 zł. Działa przeważnie w trybach pass-through razy 2 i razy 4, ale łapie jedynie w 30 klatkach w 1080p, przez co albo godzimy się z tym, że gameplay nam się tnie, albo lecimy z rozdziałką do 800 na 600, gdzie możemy ustawić sobie 60 klatek. A czemu tak nisko? Bo tylko przy tej rozdziałce dźwięk nie będzie się szarpał jak pies na łańcuchu. No cóż, tanio, nie idealnie, ale no po prostu działa. Drugi to Ezcap261, który polecam, bo kosztuje około 200 zł, działa przeważnie w trybach od pass-through do razy 4, czasami strzeli focha w razy 3, daje w 60 klatkach Full HD i nie ma problemów z szarpanym dźwiękiem. Minus taki, że grzeje się, a jak się nagrzeje, to potrafi się zaciąć i trzeba go restartować. Nie jest idealnie, ale polecam, bo działa naprawdę bardzo dobrze. Posiadam jeszcze graber Elgato Game Capture HD. Ten działa jedynie w trybie razy 2, a do tego często się wiesza przy zmianach rozdziałki. Nie polecam do OSSC, ale do retro polecam jak najbardziej. A jeśli pomyślisz, że może twój Elgato HD60 czy HD60 Plus, czy tam Live Gamer Portable zagada z OSSC, to możesz się przejechać. Może uda Ci się złapać jakiś tryb max razy 2 i nic więcej. I tak to mniej więcej wygląda. Teraz przyszła pora na parę próbek, jeżeli chodzi o jakość z tego urządzenia, z tego grabera, z użyciem OSSC oraz Retro Scaler razy 2. No tylko dlatego, że chcę Wam pokazać, jak wygląda obraz z S-Video i oczywiście przez kompozyt, których to złączy nie oferuje OSSC. To wszystko oczywiście z użyciem grabera Avermedia Live Gamer 4K. Planowałem zrobić porównanie jakości do innych graberów, które posiadam, ale wydaje mi się, że nie ma to najmniejszego sensu, po co porównywać lepszą do gorszego? Bez sensu. A jeżeli chodzi o jakość z grabera EasyCap, o którym wspominałem wcześniej, to jest już taki odcinek na kanale, link wrzucę gdzieś w rogu, jak zawsze, lub w opisie pod tym filmem. No i info, pokażę Wam jedynie tryb maksymalny z OSSC, czyli razy 5. Tych niższych chyba nie ma sensu pokazywać. No dobra, to lecimy z tematem po kolei. Na dzień dobry zaczniemy od konsoli SNES. Sygnał z konsoli do OSSC przesyłam po kablu SCART RGB z C-Sync zakupiony od DFU. O kablu też będzie w przyszłości odcinek.
Kano wins.
Kolejna konsola to Sega Dreamcast. Tutaj sygnał leci do OSSC po tanim kablu VGA.
Battle 1, fight! Knockout! This victory strengthens the soul of versus Maxi. Battle 1, fight! Knockout! This victory strengthens the soul of Mitsurugi.
Kolejna konsola Sega Mega Drive. Sygnał wysyłany do OSSC po tanim kablu SCART RGB.
Kolejna konsola to PS2. Sygnał leci po tanim kablu komponent. Konsola PS2 generuje sygnał interlaced, z którym OSSC radzi sobie bardzo średnio, co będzie widać. Radą na to są gry, w których można wymusić tryb progressive, czyli na przykład gra Black. Próbka za moment.
Beat 'em up, guys! Triumph or die!
You win! It all depends on your skill. Go for broke.
5-1, 5-1, this is Hammerhead 6-2. TOC advises streets barricaded to the north. We are circling around you to find an alternate route, over.
Copy that, 6-2.
This is 2-5, I say again. We're pinned down, we're pinned down. I have multiple casualties. Request priority medevac on my location.
Copy that. Evac en route. ETA 5 minutes.
Hammerhead 6-2, this is Alpha 2-9. We have eyes on 2-5. DC receiving heavy fire. Multiple hostiles inbound from 5-1's location. Request AC-1.
Znalazło się też miejsce na konsolę NES po to, żeby pokazać Wam, jak wygląda obraz wysyłany z konsoli po kablu kompozyt na Retro Scaler razy 2 i na grabber Avermedii.
Kolejna konsola to Amiga CD32. Tutaj sygnał przesyłany jest po zwykłym kablu S-Video do Retroscaler razy 2. A na sam koniec konsola PS4, tak tylko formalnie, bo tutaj ten grabber Avermedii czuje się, no jakby nie patrzeć, najlepiej. I chyba wystarczy, reszta konsol generuje podobne sygnały, więc osiągamy podobny wynik. Gdyby ktoś był zainteresowany konkretną platformą, można napisać w komentarzu, dorzucę krótki suplement. I tak to mniej więcej wygląda, jakość jak z emulatora, chciałoby się rzec. Oczywiście nie w przypadku każdej konsoli, bo tak się nie da, ale te, które pozwalają na uzyskanie takiej jakości, jak najbardziej jak z emulatora. Czy jest sens? Nie wiem, to zależy. Komuś wystarczy, jak odpali emulator, a ktoś będzie zadowolony, że uzyskał właśnie taką jakość z realnego sprzętu. Ja jestem zadowolony, do tego dążę, także no cóż, nie każdy musi mieć tak w głowie jak ja. Teraz jeżeli chodzi o cenę tego sprzętu, oczywiście nowy, z tego co kojarzę, bo nie wszędzie już można go kupić. Nowy kosztuje 1300 zł, Nie jest tanio, plus musimy mieć komputer, który spełni wymagania tej karty. Ja natomiast za ten grabber dałem 600 zł na OLX-ie używany. Też nie mało, no ale wydaje mi się, że się opłacało, bo jakość według mnie jest genialna. Nie wiem, co wy o tym oczywiście uważacie, ale ja uważam, że ta jakość jest po prostu, no jest genialna, no jak na emulatorze, po prostu. Jeszcze krótkie info. Warto inwestować w dobre kable, bo słuchajcie, jeżeli mamy konsolę, podepniemy ją jakimś tam kablem za 15 zł z Allegro do OSSC, to OSSC z tym cudów nie zrobi. Jeżeli będzie obraz zaszumiony, jakieś będzie miał artefakty, będzie buczał, bo gdzieś mamy jakieś przebicia z kanałów audio i tak dalej, to OSSC z tego nie zrobi cudów. Ona po prostu podwoi, potroi, poczworzy, po pięciokrotni coś tam te linie, piksele i to wyślę. I czy to będzie zabrudzone z artefaktami, no to nie ma znaczenia. To po prostu powieli i to wyślę dalej. Dlatego ważne jest, żeby inwestować w dobre kable. Ja mam dobry kabel do SNES-a, dobry kabel do GameCube'a, do Famicoma. Jeszcze w drodze jest do mnie kabelek do Segi Mega Drive, również dobry, i do Segi Master System, dobry. I jeszcze do innych konsol od DFU, ale o tym, jak już mówiłem, wspomniałem wcześniej, na początku tego odcinka będę chciał zrobić osobny odcinek, bo kabelki te są naprawdę warte tego, żeby o nich powiedzieć parę słów. Nie są tanie, bo średnia cena to jakieś 50-60 zł, no ale generalnie kable są bardzo dobre. Bez dobrych kabli i bez dobrego sygnału nie uzyskamy cudów z tych konsol. No ewentualnie jeżeli konsola generuje sygnał interlace, no to tutaj też cudów z użyciem OSSC nie uzyskamy. Wtedy mamy retro, to jest retro coś tam razy 5, RetroTink 5X czy X5 jakoś tak. No to potrafi sobie lepiej zdeinterlace'ować obraz, OSSC tego nie potrafi, zatem tutaj jakby tego nie przeskoczymy. Ale generalnie jak mamy możliwość, dobrym pomysłem jest używanie dobrych kabli. I tak to właśnie wszystko wygląda. No zatem to było tyle, jeżeli chodzi o ten filmik, krótki, nie wiem czy długi, nie mam pojęcia. Tak prezentuje się ta karta. Jeżeli ktoś się zastanawia, czy ją warto kupić, tak, warto ją kupić. Jeżeli ktoś potrzebuje, a kto tylko chciał zobaczyć, jak to wygląda, to proszę bardzo, tak wygląda jakość tego grabera. No i cóż, dziękuję wszystkim za obejrzenie tego odcinka, pozdrawiam was Penchard i do następnego, trzymajcie się. Cześć!